Witajcie, tu Emil Dąbrowski, a wraz ze mną najciekawsze informacje z miasta w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Zapraszam. Ten skwer w Szczecinie ma wyjątkowo zacnego patrona, od teraz także pomnik. Podobizna misia Wojtka, czyli niedźwiedzia, który podczas II wojny światowej współpracował z polskimi żołnierzami, została odsłonięta. Skwer znajduje się w rejonie ulicy Żyznej na osiedlu Krzekowo-Bezrzecze. Inne atrakcje nowego miejsca rekreacji to plac zabaw, park trampolin i siłownia pod chmurką. Wszystko to w otoczeniu nowych alejek oraz zieleni. Wpadnijcie przekonać się, jak wygląda to miejsce na żywo. A teraz przenosimy się na Prawobrzeże, a konkretnie do Zdrojów. Tam trwają prace w budynku przyszłego Centrum Edukacji Ekologicznej Szkolnego Schroniska Młodzieżowego Szmaragd Zdroje. Widać już nowy dach, okna i elewację, a prace trwają także wewnątrz budynku. Po ich zakończeniu w schronisku będzie około 40 miejsc noclegowych, a na parterze znajdzie się przestrzeń, w której będzie można wypocząć i coś zjeść. Będą też pomieszczenia do prowadzenia zajęć edukacyjnych, przede wszystkim o ekologii. Prace na 150 metrach torów. Czas start. Remont torowiska na skrzyżowaniu ulicy Bolesława Krzywoustego i Bohaterów Warszawy potrwa do końca sierpnia. Z tego względu duże zmiany czekają kierowców i pasażerów komunikacji miejskiej. Szczegółowe informacje o tymczasowych liniach, na których kursują tramwaje i autobusy oraz o nowościach dla kierowców możecie przeczytać na Wiadomości Szczecin EU w zakładce Komunikacja. Szczecin znów jest w siatce połączeń linii lotniczej Norwegian. Już teraz można kupować bilety na połączenie do Oslo. Loty rozpoczynają się w październiku. Tę trasę będzie można pokonać we wtorki oraz w soboty. Norwegian jest piątą linią lotniczą w porcie Szczecin-Goleniów, a połączenie do Oslo Gardermoen 10. rozkładowym lotem. Ta kamienica na Pomorzanach zmieni się nie do poznania. Przy ulicy Powstańców Wielkopolskich odnowiona będzie klatka schodowa i elewacja, a poza tym wzmocnione zostaną elementy konstrukcyjne. Podobne prace prowadzone są już przy Powstańców Wielkopolskich 35 i 36. Oprócz tego na Pomorzanach zmieniło się ostatnio jeszcze jedno. Na kamienicach należących do Zarządu Budynków i Lokali Komunalnych pojawiły się ozdobne graffiti i murale. Składasz wniosek do budżetu obywatelskiego? Możesz zadbać o to, by był jeszcze bardziej profesjonalny. W ostatnim tygodniu naboru dokumentów z pomysłami do zrealizowania w SBO będzie można uzyskać odpowiedzi na pytania i wątpliwości podczas dyżurów konsultacyjnych Akademii Szczecińskiego Budżetu Obywatelskiego. Przyjdźcie do kooperatywnej łaźni przy ulicy Koński Kierat 14-15 od 1 do 4 lipca w godzinach 16-20. Udział w Akademii jest oczywiście bezpłatny, a po więcej informacji zapraszam na sbo Szczecin EU. Teraz to już wszystko, ale wkrótce kolejny odcinek Wiadomości Szczecin. Do tego czasu informacje możecie znaleźć się na naszych kanałach w mediach społecznościowych lub na ekranach w mieście. Przypominam też o polecankach na weekend. Do zobaczenia.